Do ciszy wyborczej mamy ostatnie godziny, właściwie minuty. I mam wielką przyjemność powiedzieć, że tu, w tym pięknym miejscu, kończymy najwspanialszą część kampanii wyborczej, czyli Kobiety na Wybory. Ten bus i moje koleżanki zjechały całą Polskę, wszystkie miejscowości, byłyśmy we wszystkich regionach i namawiałyśmy kobiety do udziału w wyborach. Przy okazji namawiałyśmy także mężczyzn, bo skala tych wyborów jest ogromna. Dzisiaj kończymy tę trasę pełne nadziei, bo wiemy, że Polacy chcą zmiany, chcą wygranych przez nas wyborów, że chcą, żeby Polska wyglądała zupełnie inaczej, chcą Polski wolnej, niepodległej, uśmiechniętej, solidarnej, a przede wszystkim Polski uczciwej, bez hejtu. Mam nadzieję, że tak jak się umawiałyśmy z paniami w całej Polsce, na te wybory pójdą w niedzielę i oddają głos na Koalicję Obywatelską. Ten głos jest bardzo ważny, bo możemy w ciągu chwili zmienić sytuację naszego kraju i to wszystko zależy od was, drogie panie, i także od was, drodzy panowie. Mam nadzieję, że nie zmarnujecie tej szansy. My zrobiłyśmy wszystko, i co można było zrobić. Teraz wszystko zależy od tego, od was, od tego, jak użyjecie długopisu. A wiem, że zrobicie tak, jak się umawialiście. Zagłosujecie na Koalicję Obywatelską.
Magda. Do mikrofonu bliżej prośba, wiesz?
Kochani, e, Agnieszka Pomaska i Barbara Nowacka naprawdę zwiedziły całą Polskę. I wiecie co? I kobiety im obiecały, że zamienią czarne parasolki na niebieskie długopisy. Że pójdą na wybiory, na wybory i wybiorą. Mało tego, obiecały, że nie pójdą na te wybory same, ale że wezmą swoich mężów, partnerów, przyjaciół, wezmą także swoje matki i wszystkich innych. Kochani, bo nas jest dużo. Nie tylko dlatego, że procentowo kobiet jest więcej, ale pomyślcie sobie o tym, że jesteśmy wszyscy za tym, żeby kobiety miały swoje prawa. Jesteśmy wszyscy za tym, żeby chronić osoby z niepełnosprawnościami. Jesteśmy za tym, żeby wspierać e, tych, którzy są w mniejszości. Jesteśmy też przeciwko, jesteśmy przeciwko drożyźnie. Jesteśmy przeciwko tym, którzy kradną. Jesteśmy przeciwko tym, którzy opluwają słabszych, którzy sieją nienawiść, którzy szczują jednych na drugich. Jesteśmy za prawdą, jesteśmy za wolnymi mediami. Zobaczcie, ile wymieniłam już wspólnych rzeczy, które nas wszystkich łączą. Ale przede wszystkim, słuchajcie, jesteśmy za tym, za tym, żeby nikt już nigdy nie mówił o fladze Unii Europejskiej, że jest szmatą, tylko że jest flagą, że jesteśmy z niej dumni i że się cieszymy, że zostaniemy w Unii Europejskiej. Za tym jest osiemdziesiąt procent Polaków. Kochani, nas wszystkich jest przecież więcej. Dlatego piętnastego wygramy!
Magda?
Kochani, cieszę się, że to w Sopocie jest podsumowanie tej niezwykle ważnej kampanii. Dziękuję dziewczyny za wszystko, co zrobiłyście w każdym mieście, wiosce, wszędzie w całej Polsce. Jak ja spotykam się z sopociankami w różnym wieku, od tych najmniejszych po seniorki, a mamy ich dosyć dużo, to widzę ich niesamowitą energię, inspirację i to, że się trzymają razem. Jak spotykam się z radami kobiet, a najwięcej jest ich na Podkarpaciu, warto o tym powiedzieć, to widzę sprawczość tych dziewczyn i tych kobiet. Ja powiem tak, my musimy iść na wybory, my musimy głosować, my musimy decydować, ale przede wszystkim my musimy potem mieć możliwość rządzenia. A wiecie dlaczego? Bo kobiety najlepiej budują. Najlepiej budują wspólnotę. Zwyciężymy! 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 Słuchajcie, jesteśmy tak podzielonym narodem, że to jest, to jest tragedia. Musimy o tym mówić głośno. I to tylko kobiety, to tylko my możemy naprawdę zbudować wspólnotę. Możemy zbudować Polskę, która będzie domem dla wszystkich. Kobiety na wybory i do rządu.
O, dzięki. Jak sami widzicie, dziewczyny są od wszystkiego i od prania, gotowania, ale też i chcemy zabrać głos w tych niezwykle ważnych wyborach. Jolanta Wiercińska, jestem mieszkanką Chwaszczyna, kandydatką do Sejmu, prezeską Koła Gospodyń i dzięki tak fantastycznym dziewczynom, jakim, jakimi są nasze liderki, Agnieszka Pomaska i Barbara Nowacka, również my w Chwaszczynie, w takiej małej, ale wielk- o wielkim sercu miejscowości miałyśmy okazję gościć akcję Kobiety na Wybory. Dziewczyny dopisały i widać, jak duża jest wola zmiany. Nasze koło sześćdziesiąt pięć lat już działa, kiedyś na wsi, teraz już Chwaszczyno absolutnie nie można tą wsią nazwać, ale te wybory pokazały, że dziewczyny się już po prostu wkurzyły. Nie wystarcza nam już działanie to lokalne, ta zmiana naszego najbliższego otoczenia, a świetnie sobie radzimy i na tym polu samorządowym i społecznym i porządkowaniu naszych małych lokalnych ojczyzn. Przyszedł czas, że my też się wkurzyłyśmy na to, co nam zaserwował nasz rząd i osiem lat absolutnego bezprawia.
Nie godzimy się na to, protestujemy przeciwko temu i chcemy też wyrazić swój, swój protest, swoje niezadowolenie, włączając się w tą kampanię wyborczą, namawiając nasze przyjaciółki, siostry, koleżanki, nasze mamy, nasze babcie, bo w naszym kole gospodyń nie są tylko młode dziewczyny, są dziewczyny młodsze i starsze i wszystkie równo chcemy tej zmiany. Także skoro my możemy w tych małych miejscowościach pokazać, że można, to jestem pewna, że wszystkie dziewczyny zbiorą się, zagłosują, zabiorą swoich partnerów, mężów, swoich synów, dorosłych synów, którzy już mają prawo głosu, i synowe, i zagłosujemy, zwyciężymy, bo tylko taka jest jedyna możliwa droga, żebyśmy wrócili na normalną drogę rozwoju i żebyśmy czuły się po prostu w naszym państwie bezpieczne. Dziękuję.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Chodź, idziemy, dobra. Duet, wiesz co, to robimy tak. Dobry wieczór, Sopot! To niezwykły zaszczyt widzieć was tutaj wieczorem. Zostało jeszcze parę godzin do ciszy wyborczej, ale my nie ustajemy w tym, żeby przekonywać każdego, kto jeszcze ma wątpliwości, czy pójść zagłosować, albo każdego, kto ma wątpliwości, na kogo zagłosować. Ja dosłownie przed chwilą dostałam od jednego z naszych wirtualnych y, wolontariuszy, wolonta- wirtualnych, bo się nigdy nie poznaliśmy osobiście, taką e, informację, że właśnie przekonałem kolejne cztery osoby, żeby poszły na wybory i zagłosowały na Koalicję Obywatelską, a do tej pory przekonałem już dziesięć osób w ciągu ostatnich dwóch dni. I słuchajcie, takich ludzi potrzebujemy na tej ostatniej prostej. Brawa dla tych wszystkich, którzy jeszcze pracują nad tym, żeby po prostu wygrać te wybory bezapelacyjnie.
A oczywiście pracują też na to bardzo ciężko kobiety. Ja przede wszystkim podziękuję pani marszałek Małgorzacie Kidawie-Błońskiej, kandydatce do Senatu z Paktu Senackiego, Małgorzacie, która wykonała tytaniczną pracę przez ostatnie lata, ale w ostatnie tygodnie odwiedzając kandydatki, wiedząc, że ma swoją kampanię, była wszędzie w tych trudnych rejonach, w Małopolsce, na Podlasiu i w wielu, wielu innych.
Wszystkie robiły.
Małgosia, dziękujemy Ci, jesteś naszą inspiracją, jak kobiety potrafią współpracować. Bo jest, bo jest o co walczyć.
Bo kobiety potrafią.
Bo my dzisiaj bijemy się o naszą przyszłość, o lepszą przyszłość nas wszystkich, samorządowczyń, posłanek, kobiet, matek, sióstr, przyjaciółek, dziewczyn, każdej z was. Bo wiemy, że Polska bezpieczna to Polska demokratyczna, to Polska europejska, to Polska, w której prawa kobiet są zwyczajnie szanowane. I nikt nam tego nie da. Musimy sobie to wziąć same. Musimy to same wygrać, przekonać, przyprowadzić naszych zaprzyjaźnionych ludzi do wyborów, po to tylko, żeby szesnastego października obudzić się w wolnej Polsce. Donald Tusk powiedział, szczęśliwej Polki już czas.
Szczęśliwej Polki już czas, wielkie brawa dla tych wszystkich, którzy wspierają nas w tej niezwykłej, fantastycznej drodze. Ja muszę wam powiedzieć, to jest moja siódma taka osobista kampania i ja nigdy nie doznałam tylu życzliwych ludzi na, mojej, na moim kampanijnym szlaku. Doświadczyliśmy tego w kampanii Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Wtedy niewiele zabrakło, ale my teraz wiemy, że idziemy po prostu po zwycięstwo. I pamiętajcie, nie myślmy tak jak Beata Szydło i zwracam się teraz nie tylko do wyborczyń, wyborców Koalicji Obywatelskiej, nie tylko do tych, którzy głosują na opozycję. Zwracam się do wszystkich, którzy nie mają ochoty zaciskać zębów, zamykać oczu w dniu wyborów. Szeroko otwórzcie oczy piętnastego października, nawet jeśli do tej pory popieraliście Prawo i Sprawiedliwość. Jesteście rozczarowani, rozumiemy to. Nikogo nie odrzucamy, jesteście niezwykle cenni, jeśli przejdziecie na dobrą stronę mocy. I pamiętajcie, oni jeszcze nie złożyli broni. Oni nawet jak te wybory przegrają, to będą robili wszystko, żeby utworzyć rząd. Dlatego nasze zwycięstwo musi być znaczne, musi być niepodważalne i my po prostu musimy być pierwsi na mecie jako Koalicja Obywatelska. Także robimy wszystko, żeby tak było i bardzo wam dziękujemy za dotychczasowe zaangażowanie, a października piętnastego
Pogonimy Kaczyńskiego! To jeszcze nie jest koniec tego wieczoru, bo do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć trwa kampania wyborcza. Kampania przed najważniejszymi wyborami, przed którymi żeśmy się stali. Przecież żeśmy stali od wielu, wielu lat. Bo to będzie wybór, czy my zmierzamy w stronę Zachodu, standardów, uczciwości, przejrzystości, relacji, czy idziemy w stronę Wschodu, bo jak czasami słyszę różnych polityków ze strony PiS, to jakbym słyszała rosyjską propagandę. I jest mi wstyd, że to oni takie polityki również wobec kobiet chcieli wprowadzić. W dwa tysiące dwudziestym roku i tutaj, i w Gdyni, i w Lęborku, i w Tczewie, i w całym naszym regionie, i w całej Polsce kobiety wyszły na ulicę z wściekłości, z gniewu, bo wiedziałyśmy, że odbierają nam prawo nie tylko do decydowania o swoim ciele, ale odebrają, odbierają nam bezpieczeństwo. Bo za ich rządów żadna kobieta nie jest bezpieczna. I ta, co idzie do lekarza, i ta, co pracuje w szkole, i ta, co pracuje w szpitalu, i ta, co jest na emeryturze, i ta, co chce mieć dziecko, i ta, co tego dziecka mieć nie chce. Oni zagrażają bezpieczeństwu kobiet. Tych, które walczą o swoje prawa, ale tych, które nawet nie pomyślały, że polityka po nie przyjdzie. I wtedy w dwa tysiące dwudziestym roku wyszłyśmy z tego solidarnego gniewu, z tego solidarnego sprzeciwu.
Stłamsili protesty, byli brutalni, spisywali, używali przemocy. Na rozkaz Kaczyńskiego zastanawiali się, czy wojska nie wyprowadzić na kobiety. Pamiętajcie o tym, co się dzieje dzisiaj w armii. Zobaczcie, do czego oni doprowadzili. Ale wtedy kobiety poczuły złość. A teraz, panowie z PiSu i z Konfederacji, nadchodzi czas rewanżu. Rewanżu kobiet za to piekło, które żeście nam zgotowali. Po prostu mamy dosyć.
Mamy dość! Pamiętacie to hasło?
Ale to już nie jest bezsilność. My mamy wielką broń. Mamy swój wyborczy głos, mamy tysiące obserwatorów komisji wyborczych, ludzi dobrej woli, którzy zgłosili się pilnować wybory. Oni mieli miliony na tę kampanię. Oni w ciągu ostatnich kilku dni przez różne spółki, fundacje wrzucili miliony naszych wspólnych pieniędzy, bo najpierw przekazywali do tych spółek, potem one to ładowały w wybory, w referendum, kampanię promocyjną tego referendum na przykład, albo ich nie policzyli art banerów, a my mamy coś znacznie cenniejszego. My mamy was. Kiedy zaczynałyśmy, stała tutaj garstka. No to zobaczcie, coraz więcej osób przychodzi, bo coraz więcej osób chce Polski wolnej, demokratycznej, Polski, w której każda kobieta jest bezpieczna, każdy mężczyzna jest bezpieczny i każda osoba jest po prostu szanowana.
Słuchajcie, ale kobiety wspierają nie tylko kobiety. Kobiety są wspierane przez mężczyzn. Bardzo dziękuję tych panów, który, którzy dzisiaj do nas dołączyli i też łamią te stereotypy. Mamy tu ojców, którzy przyszli po prostu ze swoimi dziećmi, z Klarą, Leonem, Mikołajem, Miłoszem. To dla nich to wszystko robimy, robicie. Myślimy o tym, co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście lat. Myślimy o tym.
Czekaj, przepraszam, bo tu jeszcze młoda dziewczyna mówi, że ona stała i żeśmy jej nie wymienili. Jak masz na imię? I Stefcia też stała.
Stefcia, chodź do nas! Chodź, Stefcia!
Chodź, Stefcia.
Czy jeszcze kogoś pominęłam?
Słuchajcie, zobaczcie, jakie młode dziewczyny mają głos, jakie są przebojowe.
Fantastyczne!
Stefania, wielkie życie przed tobą.
Wielkie brawa! Jesteś, su- jesteś super, jesteś super i, i głęboko wierzymy w to, że za te pięć, dziesięć lat będziesz żyła w szczęśliwym kraju, że nie będziesz miała ochoty stąd wyjeżdżać, bo my bardzo często słyszymy, walczę o przyszłość Polski dla moich dzieci, żeby moje dzieci nie chciały stąd wyjeżdżać tak jak teraz. I bardzo dziękuję wszystkim, którzy myślą o tym, co będzie z Polską, co będzie z nami wszystkimi za te pięć, dziesięć, piętnaście lat. Czy będziemy w środku Unii Europejskiej, przy negocjacyjnym stole, z funduszami unijnymi, z K P O, z pieniędzmi dla rolników na depaty, deba, e, dopłaty, tak żeby ceny żywności nie poszybowały w górę. Czy będziemy szli w odwrotnym kierunku? My nie mamy wątpliwości, w którym kierunku chcemy iść i bardzo wam dziękuję, że chcecie z nami iść w tym samym, w tą samą stronę.
A jeżeli chcemy poczuć ten smak zwycięstwa, to pamiętajcie, Głos oddany opozycji jest bardzo ważny. Dzisiaj wszystkie partie opozycyjne wiemy, że będą w Sejmie. Jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Koalicja Obywatelska musi wygrać z PiS-em. Po prostu musimy być lepsi, żeby to nam, Koalicji Obywatelskiej i całej opozycji powierzono misję tworzenia rządu. Inaczej będą kręcić. Powiedzcie to swoim znajomym. Głosujcie na Koalicję Obywatelską tak, byśmy poczuli wielki smak zwycięstwa. A w Koalicji Obywatelskiej znajdziecie mądre, wspaniałe, dzielne kobiety, które będą reprezentowały interesy kobiet, które będą walczyły o kobiety, będą walczyły o Polskę, będą walczyły o przyszłość, będą walczyły o lepszy świat. Szczęśliwej Polki już czas!
Szczęśliwej Polki już czas, a Leon chciał zabrać głos. Chcesz coś powiedzieć?
Em, Ja też chciałem powiedzieć, że em, chcemy też tych pieniędzy z K P O, bo na przykład PiS cały czas nam je blokuje i chcemy to też przezwyciężyć. Em, I chcemy też pokoju z Ukrainą, dlatego, bo widać, że, em, dla-, bo widać, że dosta-, dosta-, oni dają nam zboże, a y, Zełenski mówi nam, że jesteśmy, y, właśnie za Putinem i my chcemy to zmienić. Ym, też, y, naprawić tą gospodarkę, bo nie tylko mamy tyle tych kryzysów. Ym, nie ma pieniędzy, chcemy też wolnej Unii Europejskiej. Pewnie, y, niektórzy też chcą, y, zmianę waluty na euro.
No tak!
Ym,
Spokojnie, spokojnie. Najpierw musimy wygrać wybory.
najpierw musimy wygrać wybory, y, i potem, em, pomyślimy nad dalszymi czynnościami.
Słuchajcie, nowe pokolenie rośnie. Wielkie brawa dla Leona. Dla Leona.
A te dalsze czynności to my już mamy przygotowane. Pierwsze, zwyciężymy.
Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Drugie, naprawimy.
Naprawimy.
Rozliczymy, rozliczymy!
Rozliczymy! Rozliczymy!
I pogodzimy Polskę, skończymy z tą wojną polsko-polską. Też mamy tego dość.
Mamy dość i do zwycięstwa!
Muzyka!
Coś jeszcze? Coś chce powiedzować?
Słuchajcie, zwyciężymy, zrobimy to razem, solidarnie, uczciwie. Jest wielka moc w nas wszystkich. Młode pokolenie doskonałe. Słuchajcie, naprawdę poniedziałek będzie wspaniałym dniem dzięki wam.
Do zobaczenia w lepszej Polsce!
Słuchajcie, mamy dość, ale mamy głos i to jest najważniejsze.
Korzystajcie ze swojego głosu. Zapraszamy teraz do spotkań indywidualnych.
Dziękujemy.
Dzięki, dziękujemy. Dzięki.
A października piętnastego?
Muzyka, prosimy muzykę!
A może wspólne zdjęcie? Zaproszę.
Tak, zdjęcie.